Oczywiście. Biskot Bogusław.
Ślubuję.
Derba Agnieszka.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Detlaf Emil.
Ślubuję.
Dolecki Zbigniew.
Ślubuję.
Gierszewski Daniel.
Ślubuję.
Jabłoński Mariusz.
Ślubuję.
Kasina Piotr. Ślubuję. Kisielewska Hanna.
Ślubuję.
Klejna Józef.
Ślubuję.
Mazur Katarzyna.
Ślubuję.
Pranga Zbigniew.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Smorawska Beata.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Stasiak Zdzisław.
Ślubuję.
Trojanowicz Teresa.
Ślubuję.
Wójcicka Magdalena.
Ślubuję.
Obejmując urząd burmistrza miasta Łeby, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg.
Brawo!